Gminne zawody sportowo-pożarnicze w Księgienicach Wielkich uważam za otwarte.
W dzisiejszych zawodach, proszę Państwa, udział wezmą jednostki O S P, O S P Prusy, O S P Kondratowice, O S P Zielenice, O S P Wiązów, O S P Jutrzyna oraz O S P Przeworna, Przeworno, a także młodzieżowe drużyny pożarnicze z Nowolesia oraz z Kondratowic i młodzieżowa drużyna pożarnicza dziewcząt z Nowolesia.
Od wielu, wielu lat nie było zawodów sportowo-pożarniczych w Księgienicach, żebyśmy mogli obejrzeć naszych strażaków, jak i naszych gości w tych zawodach. Myślę, że będzie to dostarczy nam wielu, wielu wrażeń. I tak jak powiedział pan Marcin, jest dzisiaj ważna chwila również dla społeczności Księgienic Wielkich, jak i dla sportowców Ślęzy Księgienice. W dniu dzisiejszym oddajemy obiekt do użytku dzięki tutaj środkom, które przeznaczyła Rada Gminy w Kondratowicach, jak również lokalna grupa działania Gromnik, a myśmy to zadanie zrealizowali właśnie ze środków unijnych. Dzisiaj ten obiekt oddajemy do użytku. Ma on służyć Wam, mieszkańcom Księgienic Wielkich i sportowcom przede wszystkim. I proszę, żebyście pamiętali, że ten obiekt jest zbudowany ze środków unijnych, ale też ze środków własnych, czyli ze środków podatników gminy Kondratowice. I żeby o tym nie zapominać, szanować to, bo to ma służyć na wiele, wiele lat. Życzę udanych wrażeń, sportowych emocji.
Składamy serdeczne podziękowania dla wójta gminy Kondratowice, pana Wojciecha Bochniaka, za rozwój i wspieranie działalności sportowej. Podpisani Zarząd L K S Ślęza Księgienice Wielkie. Proszę, panie wójcie.
Dziękuję bardzo. Myślę, że za rok będziecie z powrotem w A-klasie. Tego Wam życzę. Gratulacje.
Z okazji dziesiątej rocznicy powstania Ludowego Klubu Sportowego Ślęza L K S Księgienice Wielkie składamy serdeczne podziękowania dla Rady Gminy Kondratowice za wspieranie i rozwój działalności sportowej. Podpisani Zarząd L K S Ślęza Księgienice Wielkie. Proszę, panie przewodniczący.
Prosimy o wielkie brawa dla zawodników. Zaraz sędziowie zmierzą czas, a ja Państwu pokażę.
W najniższej grupie wiekowej młodzieżowych drużyn pożarniczych brała udział jedna drużyna z O S P Nowolesie. Chłopaki, chłopcy w zasadzie, dzieciaki uzyskali wynik pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt.
Co tak szybko te brawa umilkły? Jeszcze brawa, jeszcze! Każdy z nich zapamięta na długo uścisk komendanta powiatowego, o wójcie nie wspomnę.
Drugie miejsce zajęło O S P Kondratowice z wynikiem sześćdziesiąt trzydzieści dziewięć. Pierwsze miejsce w tej grupie o, drużyna z O S P Nowolesie z wynikiem trzydzieści pięć dwadzieścia osiem. W grupie duży-, drużyn dorosłych startowało sześć drużyn. Trzy najlepsze drużyny. Trzecie miejsce O S P Wiązów z wynikiem czterdzieści siedem trzydzieści pięć. Drugie miejsce O S P Prusy z wynikiem czterdzieści cztery zero trzy.
Czyli w Prusach kobiety rządzą, dlatego są takie wyniki.
Pierwsze miejsce O S P Zielenice z wynikiem czterdzieści pięćdziesiąt dziewięć.
Jakiś mafiozo.
Nie ma tutaj przegranych drużyn. Wszyscy, którzy dzisiaj uczestniczyli, są zwycięzcami. Wasz udział powoduje, że brać strażacka się łączy, jednoczy i wspólnie możemy kawał dobrej roboty dalej robić. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego. Dzięki, że dzisiaj byliście tutaj.